Andrzej Dogoda głosów trzydzieści dziewięć. Największą ilość głosów otrzymał i w związku z tym został wybrany sołtysem Andrzej Dogoda.
W ten oto sposób w jednym z ostatnich sołectw dokonano wyboru sołtysa. W Czetowicach pozostaje nim Andrzej Dogoda.
Zasłużone i te oklaski również i trzymam kciuki za dalszą pracę. Ja tylko powiem w tym momencie, że kadencja na tą chwilę jeszcze zgodnie z statutem trwa cztery lata, ale może zostać wydłużona do lat pięciu, tak jak kadencja Rady Miejskiej i burmistrza obecnie funkcjonującego pana Marka Cebuli. To jest taka informacja uzupełniająca, tak?
W ubiegłym tygodniu przedstawialiśmy wyniki kolejnych wyborów. Teraz znamy już wszystkich przedstawicieli lokalnych społeczności wybieranych podczas specjalnych zebrań wiejskich. Jaki powinien być sołtys? Wynika to z roli, jaką pełni w kontaktach z urzędem.
Sołtys jest waszym łącznikiem między Urzędem Miejskim w Krośnie, między burmistrzem, między Radą Miejską. Jest waszym reprezentantem, jest to osoba, która inicjuje życie społeczne tej wsi.
W Czetowicach Andrzej Dogoda, który liczy na współpracę z Radą Sołecką, ma już konkretne plany na tę kadencję.
To będzie, mamy tutaj tak z Radą Sołecką, która będzie, chcemy wyremontować kościół, w tym sensie, że on już jest bardzo zabytkowy, ten kościół. No i już mamy trochę funduszy na to. Właśnie tutaj do burmistrza dzisiaj też wyjdę z jedną inicjatywą, którą żeby nam jako mieszkańców wspomógł doprojektować ten projekt techniczny. Też no, oświetlenie.
Ważna będzie także estetyka wsi. To podkreślają wszyscy sołtysi. A jest ich w sumie dziewiętnastu. Całą listę sołtysów gminy Krosno Odrzańskie przedstawiamy na planszy.